I witam w kolejnej części zagrajmy w Ultima Underworld. Zobaczymy, jak tam te platformy działają. Tam na górze, zaraz, ja byłem z jednej strony. Aha, to właśnie tu. To już wiem, to już wiem, to już wiem. Ten klucz złoty będzie pasował też do tych drzwi prawdopodobnie. Przecież mogę użyć lewitacji, to mi ułatwi. Tylko jak się tutaj podnosi do góry? A, literka E nas wznosi. I to, kurczę, tak ułatwia sytuację. Przecież nawet nie musiałem tutaj skakać. Myśl, człowieku, myśl. Szkoda, że to takie... A tutaj jeszcze jest coś oprócz drzwi. Jakiś... Aha, to nic chyba nie jest. Nie wiem, może tutaj trzeba użyć czar reveal jak zawsze. Czy jak zawsze. I to są drzwi. A to właśnie te drzwi tutaj można nawet wyważyć. Ale nie trzeba. Dobra, czyli teraz mam super przejście. Już zawsze sobie mogę wrócić bez problemu do szóstego poziomu. Ale tutaj jeszcze było jakieś kurczę na przejścia. A nie, to już tam byłem. Tam był tylko labirynt z jednej strony. Muszę znaleźć dwie rzeczy. Gdzieś są dwie rzeczy. Mapka co do labiryntu, jeśli się nie mylę. Albo nie wiem, czy nie pierścień, który chroni przed efektem tego labiryntu. Bo nie wiem, czy wiecie, czy mówiłem, chyba nie. Tam jest taki labirynt. I on po prostu pewne jego fragmenty podłóg zabijają. Czy coś w tym stylu. Więc to nie jest takie proste, jak myślicie. Można zawsze go próbować przejść w normalny sposób, ale nie wiem, czy to się opłaca. Mogę spróbować teraz tak zrobić dla testu, żeby wam zademonstrować, jak to działa, tylko chcę sprawdzić, czy wszystko tu odkryłem. W tym lava pit. Coś tutaj się mieści w tym miejscu na pewno. Dziwne, że tu nie ma sekretu. A nie, tu się przecież nic nie mieści, tu jest centrum. To jest to centrum, prawda? Więc tu nic nie może być. A co ja tutaj noszę cały czas? Northwest Mapping. North... To tutaj był ten Horatio chyba. Ten Horatio... A co to jest? Nie, to ja tutaj jeszcze nie byłem. Czy to nie jest jakieś zejście do lawy? Czy... Nie, to chyba nic nie ma, albo pułapka. Nie, pająki mi nie wyskoczyły, więc to nie pułapka.
No to co, próbujemy z labiryntem? Już tu widzę jakiś krew, kości czy co. At last, now all that left is to conquer the maze. I już zginął od razu. Może jak będę latał, to nie będzie mnie to dotyczyć, ciekawe. Nie, nawet się nie zmieszczę, że tak powiem. A, to było lip. A, nie zabijają, ale odbierają życie fragmenty podłogi. Jak duży jest ten labirynt? Nie mam pojęcia. Pewnie z tyle miejsca zajmuje. No, to nie ma sensu, jak widać. Jak każdy fragment podłogi tutaj rani. No nie każdy, ale... Idę... No i już zaraz zginę. Nie, to bez sensu. Tu trzeba mieć albo jakiś coś, co chroni, albo jakąś mapkę do tego. Tylko kurczę bany, no. Wszystko, gdybym miał ten char reveal, to by było takie prostsze. Takie proste. Ale chyba muszę przejść, kurczę, ten labirynt. Się zastanawiam się. Tu jest wejście do labiryntu, tak, z jednej strony. <clears throat> Chyba zejdę na poziom 8 na chwilę. Zobaczyć, jak to wygląda. Ewentualnie tutaj sprawdzę. Tutaj zawsze mogę wrócić do więzień. Ja już tutaj zostało mi tutaj trzech dosyć istotnych więźniów. Każdy coś ważnego ma do powiedzenia, prawdopodobnie. A znaczy nie, to są, jak jest ta woda, to chyba nic ciekawego nie ma. Co ja mogę zrobić jeszcze, zanim mam pójść do labiryntu, kurde? No chyba, że go... Nie, to nie ma sensu, żebym tego przebiegł na chama. Niby dotarłem tutaj. Straciłem trochę zdrowia przy tym. To biegnę cały czas przy ścianie tej. Ja jakoś tak biegnę. O, dotarłem gdzieś. Może ten labirynt nie jest taki straszny, jak się wydaje. Co to za miejsce dziwne. A, chyba po prostu ślepy zaułek pseudo. Biegnij, awatar, biegnij! Może jak się biegnie, to cię nie rani tak bardzo. Nie. Trafiłem na jakąś podłogę śmierci totalnie. Jeszcze raz spróbuję. Ostatni raz, albo nie ostatni. Bo mnie to po prostu kusi, żeby to kurde przebiec. Gdzie ja mam trafić? Jak najbardziej na południe. Znowu trafiłem w takie miejsce.
Trochę bardziej tutaj. Znowu trafiłem na to miejsce. Szlak, to jest jedno miejsce takie, które zabija. Prawdopodobnie. Jeszcze raz spróbuję, bo ja podejrzewam, że tam jest tak zrobione, że z dwóch stron dają te takie kafelki zabójcze, że to tak nazwę. Gdzie to było? I zaraz. I to jest właśnie, czekaj, gdzie? Powinienem tak zrobić. O! I teraz tu przejść. Nie, i tu. To zabija. I tu zabija chyba. A dlaczego tutaj nic nie ma, no? Ja myślę, że tu jest jakiś sekret będzie. Dupa, nie sekret. A, dobra, niech zginę. Już nie, dobrze, spokój będzie. No nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. Będę musiał, kurde, to reveal. Wszystko przez to, wszystko tak dowaliłem z tym. Strasznie. Dobra. Zrobię sobie przerwę. Muszę coś sprawdzić po prostu. Muszę coś sprawdzić. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wtedy po prostu było próba przejścia labiryntu, próby przejścia labiryntu nieudane zupełnie. Na razie.